Powiem wam, widzowie, że na świecie są różne rzeczy. Są różne. I są też różne widoki. Na przykład dobrym widokiem są crafty na Skins Monkey, strony do wymieniania swoich skinów, na przykład takie, albo pokażę wam. To ja nie mówię, że ten, w ogóle oddałem tego kałacha. Pokażę wam, za co go oddałem. Bo ten jest podrapany, to go nie kupujcie, ok? Oddałem go za tego kałacha. O, taki. Kurde blade, no natus. No nie, no, no musiałem. Musiałem. Ale yy, ten, jeszcze pokażę wam. Już, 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 czekajcie, bo muszę wam pokazać. Ja nie wiem, czy to jest fajne, czy nie. Chyba jest takie średnie, ale pokazać pokażę dla tego. Kurczę, no. To anyway, jakby ktoś se chciał z takim poklikać, to dla klikoczy, nie dla inwestorów. Myślę, że spoko. Dla klikoczy. W komputer. Dobra, lecimy. Nie będziemy przedłużać. Kod Dżon, link w opisie. Dawajże to, ale dajże to. Dobrze. I to jest inny widok, bo to był ciekawy widok, który widzieliście przed chwilą. A to będzie tak zwany śmieszny widok. Już przyszedł, odbierać na filmie czy nie? Nie, nie. Po filmie odbiorę. Yy, no. A to będzie inny widok. To będzie śmieszny widok. Jak myślicie, co za chwilę zobaczycie? Myślicie, o, on pewnie będzie mówił, że jakaś kapsuła jest za dziewięćdziesiąt pięć groszy, czy coś takiego. Ta? Wiesz, za ile jest, czy nie wiesz, za ile jest? Pewnie myśli, no co, no nie dziewięćdziesiąt pięć, no to pewnie z dziewięćdziesiąt trzy. No nie. No to co, dziewięćdziesiąt? No, no też nie. No i teraz się łapiesz za głowę i sobie myślisz, co kurwa? No, bo to jest promocja, nie? Jest promocja na kapsuły, czajcie. Normalnie, jest promocja na kapsuły. trzy, dwa, jeden. Mleczny start. Kurwica osiemdziesiąt cztery grosze za chwilę. Kapsuła na promocji z Kopenhagi. Normalnie tak o. Kurwa mać, ja pierdolę. osiemdziesiąt cztery grosze. Przecież to jakby, jakby to chciał ktoś flipować kurwa tym, w sensie kup-, skupować to za zero osiemdziesiąt cztery, a potem spróbować to wystawić za złotówkę, to ma trzynaście tysięcy kurwa supply'u i ma cenę osiemdziesiąt cztery grosze. To jest absurd kurwa jakiś. Ale jakby ja mam nadzieję, że same takie będą, nie? To jest bardzo pozytywny widok, nie powiem, że nie. Bardzo mi się podoba, niech tak będzie. Pytanie, za ile za chwilę będzie Paryż? czterdzieści? Kurwa? A, a Antwerp za chwilę będzie jak na promocji? No jakby... Halo, dokąd my zmierzamy? W sensie to jest, to jest bardzo zabawne, bo ja nie widzę w tym momencie Ja, jakby to jest kapsuła, o której ja jestem przekonany, że już nikt kurwa w grze jej nie kupi. No jak już ją ktoś kupi, to to będą dosłownie jakieś dziesiątki tysięcy. To będą jakieś dziesiątki tysięcy kapsuły. Już jestem przekonany, że supply tej kapsuły to jest kurwa pięć. Ja, no, w sensie nawet jeżeli kupią jej, to ile? Milion? Milion jej kupią? Dobra, podbijmy. pięć milionów. No, załóżmy, że kupią tej kapsuły pięć milionów. Że teraz musi wiatr wiać? Wyjeba... A, masakra. Mam nadzieję, że nie będzie przeszkadzał wiatr w filmie. Ale... <laughs> No przecież to jest absurd jakiś. To jest dosłownie kpina. Wiecie, jak, jak kapsuła jest tańsza w, na rynku niż w grze. Nie? Tak jak była tań, tak jak są niektóre tańsze, no bo są niektóre tańsze. To wtedy można mówić, że no dobrze, kupując em, przez rynek masz jakąś korzyść. My tu nie mówimy o korzyści żadnej, my tu nie mówimy o korzyści, my tu mówimy dosłownie o tym, że to jest pierdolone piętnaście czy szesnaście procent. To jest... To jest... To jest sporo, tak powiem. To jest dosyć dużo. I powiem tak, jeszcze w tym momencie dochodzą, dochodzi nam, jakby to powiedzieć, trochę szersze spojrzenie na ten temat. Dochodzi nam troszeczkę więcej dni od tego, ile to było. Te supply'e są po prostu niziutkie. One są niskie i według mnie te Turcje po prostu widać już. To już, to już widać. Te Turcje i Argentynę po prostu widać na, na tym. Jakby to, jakie supply'e w ogóle tych naklejek przechodzą przez rynek. Ja, jakie tam są supply'e, to jest tak niesamowicie śmieszne. Ja jakby ja nie wiem, mamy jeszcze dużo czasu na inwestowanie w te e, kapsuły. Jest naprawdę dużo czasu. Naprawdę jest dużo czasu. Czuję to po prostu. Tak, tak mi się wydaje, że, że mamy jeszcze czas. Ale jeżeli, ja nie wiem, po pierwsze, co by się musiało wydarzyć na tym evencie, żeby ta sytuacja się zmieniła. W sensie, co by się musiało wydarzyć, żeby nagle kapsuła, która w tym momencie jest po osiemdziesiąt siedem groszy, zaczęła nagle chodzić po złotówce, czy po złoty pięć. No to de facto po tyle powinna chodzić po złoty pięć na rynku. Po pierwsze, nie wiem, co by się musiało wydarzyć, żeby to się wydarzyło. Żeby kapsuła z osiemdziesięciu czterech na minimalnym buy orderze wleciała na złoty pięć na zwykły handel. Zwiększyła swój supply w okolicach dziesięciokrotności, bo najprawdopodobniej tyle jest potrzebne, żeby potem ona trzymała swoją stabilną cenę. Tak mi się przynajmniej wydaje.
I do tego, żeby na całym evencie zaczął być toczony taki handel, żeby ten, żeby ten event po prostu zbić. W sensie, jakby nie wiem, co się musi wydarzyć do tego. A według mnie, jeżeli to się nie wydarzy, to nie wiem, co się musi wydarzyć, żeby ten event nie oddał. W sensie, tu dosłownie musiałoby wlecieć coś na zasadzie, że ludzie by powiedzieli: Kopenhaga, Paryż, jeden chuj. Wrzucamy jakby te dwa eventy do jednego wora, po prostu, je, po prostu jakby, nie, to jakby klapki na oczy, yy, wrzucamy te eventy do jednego wora, yy, te są, to są kapsuły, to są kapsuły, jakby otwieramy, otwieramy, tak to działa, koniec tematu, pogada, pogadali, elo. I jakby to, to, to jest dosłownie jedyne rozwiązanie, żeby Kopenhaga, że Kopenhaga po prostu będzie Paryżem. I tyle, że jakby kapsuły z Kopenhagi to jest po prostu Paryż. Tak jakbyście kupowali naklejki z Paryża i kapsuły z Paryża. Że po prostu do wora się wrzucają i się sumują. Jeżeli one się w jakikolwiek sposób rozdzielą od siebie, jeżeli tam nastąpi jakiekolwiek rozdzielenie tych kapsuł, jeżeli nagle ktoś powie, nie no, te, te, te Kopenhagi jednak trochę inne są, te Kopenhagi jakby co jak co, ale wyglądają nieco inaczej, ten, e, na autografach e, przecież holo jest troszeczkę inne i tak dalej. Jeżeli ludzie chociaż w ten sposób będą o tym myśleć, jeżeli oni troszeczkę chociaż to rozdzielą od siebie, to ja nie wiem, co się będzie musiało wydarzyć, żeby tego typu anomalie e, ten, nie, nie spowodowały, wiecie. No rozumiecie, o co chodzi. Kurwa, osiemdziesiąt siedem groszy na rynku, no to jest... To jest historia. Ja nie wiem, czy to się powtórzy kiedykolwiek. Ale ile tych kapsuł może być? Jakby il, ile, ile może być ludzi? No dużo, dużo, wiem, że dużo. Wiem, że dużo. Ale jakby ile może być ludzi, którzy... Ja mam pomysł ogólnie. To jest dosyć mądry pomysł. I to nie, nie będzie pomysł w celu żadnej manipulacji. Ja nie mam tych kapsuł kupionych. Nie mam ani jednej. Ale bardzo bym chciał i ja apeluję do osób, które robią kanał na YouTubie związany z inwestowaniem w C S ie. W ogóle o C S ie. Jakieś osoby, które, wiecie, które jak, naprawdę nawet do jakiegoś Matthew, do jakiegoś kogokolwiek, obojętnie, żeby poinformowali swoich widzów, że jeżeli już chcą otwierać te kapsuły, jeżeli już chcą, nie żeby w nie inwestować, inwestycja jest niepewna, to nie jest pewne, że to odda, ale jeżeli już ktoś chce je otwierać i ma taką ochotę, żeby je otwierać, to niech sprawdzi cenę na rynku. Niech sprawdzi. Nie mówię, żeby kupować je na rynku, tylko niech sprawdzi tę cenę, czy mu się bardziej nie opłaca.
I jestem przekonany, że jeżeli z tym przekazem do, dotarłoby do wystarczającej, wystarczająco dużej ilości ludzi, to, to nie chodzi o to, kurwa, żeby ktoś w to inwestował. Nie o to chodzi. Tylko o to, żeby ludzie mieli świadomość tego, że na rynku one są tańsze, to koniec końców są dwie opcje. Albo ta kapsuła wróci do swojej normalnej ceny, bo to jest nienormalne, co się w tym momencie na niej dzieje. Albo ta kapsuła skończy z supplyem w ilości yy, do, do pięciu milionów. Albo nawet mniejszym. A jeżeli by się udało, jakby to powiedzieć, tę świadomość, ten strumień świadomości roznieść dalej, tak jakby, niżeli to, co jest w tym momencie, to wydaje mi się, że ta kapsuła mogłaby skończyć z jakimś rekordowo niskim supplyem. I się zobaczy, jakby, jak to będzie. To jest absurd. To jest kurwa absurd. To jest absurdalne. Dziękuję za uwagę.